Dzień dobry, dzień dobry, witam, kłaniam się. Bianka Gibaszewska, zapraszam oczywiście do wspólnej zabawy. Pierwsza zagadka już się za chwilę pojawi. <laughs> Znajdźcie ten element odróżniający oba zdjęcia od siebie. Kto z Państwa znajdzie jako pierwszy, od razu zapraszam do wspólnej zabawy, bowiem 100 zł do wygrania. Szybciej się nie dało. Moi drodzy, ja w takim razie przypominam zasady naszego programu już w tym momencie, jeżeli ktoś z Państwa znalazł rozwiązanie, zapraszam, nie czekajcie, naprawdę nie ma na co czekać. Od razu zapraszam do wygrywania pieniędzy. Przypominam w takim razie, że aby wziąć udział w naszej zabawie, należy mieć skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, takie jak te na przykład, do których można się zgłaszać pod wskazane numery. Przypominam, że płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy ze studiem.